Wiesz co, nie jesteś przywiązany do tego zombie, jak cię gryzie w plecy, prawda?
Nie, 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 nie. Możesz go zabić, pozwalam ci.
Tak też zrobiłem.
Dziękuję. Defiler. Wow.
No co jest to? What? Czemu w niego nie trafiam? Wow, crap all. Pamiętaj, jeżeli coś nie wychodzi, to znaczy, że używasz za małej ilości granatów. Chociaż jest to rodzaj tej rady, który nie nadaje się specjalnie na randkę, więc.
No niestety.
No, for crap sakes. A.
Ups, nie to.
Wracaj, głupcze. Oh, never mind. Here, hold this.
<sighs>
Hey.
Squee!
Szybko, szybko. Bounty board.
Mam nadzieję, że na Bounty Board jest coś ciekawego.
Dostałem. Leave it to the professionals.
Ooh, yeah. Find some information about what happened to the Zealot. Okej. Okej.
O, znalazłem snajperkę o nieco mniejszym damage'u, ale za to większej celności i szybciej strzela i ma więcej naboi w magazynku. Don't mind if I do. Hyperion.
No tak.
Właśnie, zobaczmy, czy nie ma czegoś. Tak, ponoć Hyperion ma najlepszą broń. Najlepszą broń.
Właśnie, ile ma obrażeń?
240 parę.
To tutaj coś mam dla ciebie lepszego. Proszę.
Let me see.
No więc właśnie.
Mówiłem, że cię kocham?
<laughs> Tak, mówiłeś. Ale możesz jeszcze powtarzać.
To powiem to jeszcze raz. Kocham cię.
Cieszę się.
Dobra, To jest chyba jedna z najwyższych celności, jakie widziałem w snajperkach. Ta snajperka masz teraz.
<laughs>
Którą mam teraz, co mi ją dałaś. Mam o wiele mniejszy attack speed, ale I can live with that.
Yep.
Boom. Boom.
Nets Bleeding Heart Infirmary.
Tutaj, jestem koło niej.
Tak, właśnie tak czytam sobie, co tutaj jest. Widzę, że te trupojady mordujesz.
No.
W sumie to można by je nazwać nawet ścierwojadami.
Bardzo tak gotikowo.
No. Zresztą nie tylko gotikowo, bo ścierwojady są na przykład też jeszcze w Diablo 2.
A tak, faktycznie. Rację masz.
I pewnie jeszcze w niejednej innej grze, więc... I w każdej wyglądają inaczej.
Aczkolwiek te ścierwojady z Gotikiem najbardziej zapadły w pamięć, bo można je zabić, później zjeść z nich mięso. Nie.
Tak, to są przerośnięte kurczaki.
To wyglądają jak takie jak te praptaki, wiesz, te, które były w czasie dominacji ptaków, największe drapieżniki, wiesz.
Moa?
No właśnie. Trochę mi to przypominało, szczególnie te z Gothica trójki, z tym, które miały pióra faktycznie wtedy.
O. No to możliwe, że rzeczywiście.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. I failed!
Ups.
Tak mocno sfailowałem, że musiałem wyżyć się na kupie trup, tak, kupie kości.
Och wel, bywa. O, uwaga, uwaga, uwaga.
Widzę, strzelam. Są małe grupki tego tutaj latają.
Ta.
Może ci trochę pomogę z tym.
Oh yeah.
Zawsze jest łatwiej kogoś opędzać od tych ptaszorów, niż samemu się od nich opędzać.
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, ja po prostu mam broń w tej chwili, która wolno się przeładowuje. Jakby się przeładowywała szybciej, to bym nie miała z tego tytułu żadnych problemów. Bo wszystko sprowadza się po prostu do tego, że ja do nich strzelam, nie trafiam, one na mnie pikują, a ja muszę przeładować. Wyszłam po prostu z wprawy, bo dawno nie polowałam na raki.
Mhm. No cóż, kolejna lokacja.
General Hospital? Co to za nazwa?
No bo jest General Hospital, nie? General Hospital to jest raczej zachęcająco, no bo chodzi o hospital.
To przeważnie
Hospital to jest w sensie, że hospitality. To jest na tej zasadzie. Tu jest buda z amunicją ogólnie, nie?
A, gra słowna, mówiąc krótko.
Tak.
Dobra, z tym karabinem czuję się upośledzona.
Herp derp.
Ta.
Dobra.
Dobra, co ja sobie za krzywdę zrobiłam może raczej? A nie, nie zrobiłam sobie żadnej. Jej.
O, w mordę. Wiesz, ile criticalem sieknąłem zombiakowi?
Ile?
Ponad 3000.
Słodko. Ło! Widzę, że zdetonowałeś Tanksteina. Nie, przepraszam, Suicide.
Suicide Zombie. Tak, strzelił mu w nogę, przewrócił się ruch.
No tak, teraz Suicide będzie biegał sobie z beczką.
Uh-oh.
To bolało.
Chadzia. Jak śmiesz na mnie żygać, ja ci dam. Ty nędzny głupcze. Pokaż mordę. O, już chciałem mu...
Oh yeah.
Myślałem, że poczekam aż wiesz, aż zacznie próbować na mnie żygać. Wtedy po prostu go strzelę w ryj. Ale
Też opcja. Ale zrobiłam mu kuku trochę wcześniej.
nie zdążyłeś go zabić. Kuku trochę mało powiedziane. Ostrzeliłeś mu witalne elementy ciała.
Wszystko.
Okej, popatrzmy, co my tu mamy.
To nie Mass Effect, nie strzelałam mu w krocze.
You made me feel not at ease. Muszę...
W Mass Effectie na żołnierzy Cerberusa poluję, strzelając im w krocze.
No właśnie, im strzelam w głowę.
<laughs> Najłatwiejszy dla mnie cel.
Dobrze, że żaden z nich nie jest Duke'em Nukem. Wiesz, I got balls of steel.
Te.
Oh, seriously. No co do... Uh-oh.
Po co ja to zrobiłam?
Nie wiem. Bo możesz?
Nie, prawdopodobnie dlatego, że spudłowałam w klawisz.
O Boże. Każdemu, kto się do tej pory dziwił, czemu WW strzela mało headshotów, oto macie odpowiedź. Jeżeli nie jest w stanie trafić w klawisz, który ma statyczny na klawiaturze, to sobie w łeb, czy jakiejś istoty.
No więc właśnie, to jest bardzo trafne uzasadnienie tego.
I ta osoba gra w shootery.
Stanu rzeczy. Chociaż czasami mi się zdarza trafić headshota, ale jest to przypadkowe. Mocno losowe. To jest tak samo jak ty masz częstotliwość strzału, jak następuje koniunkcja sfer, to ja mam częstotliwość trafiania w głowę. Mniej więcej podobną jak występowanie koniunkcji sfer.
Czy oglądałaś może taki film jak Liga Niezwykłych Dżentelmenów?
Nie.
Było tam taka... Co bardzo mi przypomniało się w tym momencie, bo jedna postać była tam grana przez Seana Connery, a druga przez jakiegoś tam, nie pamiętam kogo, nieważne, nieistotne. No, kurde, mogę tutaj skoczyć. I ten powiedział, że ten gość, którego grał Sean Connery, to jest jakiś jakby stary wymiatacz. Nie? I on powiedział do niego w tym momencie, że znam twój typ, wy to jesteś tak zwany American Style Shooting, czyli wystrzel 1000 pocisków, licz, że jeden trafi.
Mhm.
A tamten właśnie preferował strzelić raz, a porządnie.
Bywa.
I dokładnie to samo porównanie.
Dobra. O. Wow. I'm strafing!
Po prostu ta snajperka to jest moja druga miłość w tym momencie.
Słodko. No widzisz.
Nie wiem, jaka będzie musiała być następna, żebym ją wymienił. Po prostu precyzja tego jest...
Ludgun!
O, biegnę.
Nie to.
To ja na chwileczkę wychodzę z tego, ze stanu zachwytu i lecę ci pomóc. Ja nie widzę go łba.
No bo mu skrzynka zasłania.
Ach. FFS.
No.
Coś mi żygnęło w plecy i mnie spowolniło. Tylko jednego criticala zdążę mu sprzedać. Coś ciekawego? O, coś ciekawego.
I granaty.
Violent Savior, hallelujah. <laughs>
X.
Unikalny przedmiot, SMG, z regeneracją amunicji.
O, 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 o.
Tylko że ma... Damage ma szajsawy, ale ma regenerację amunicji, więc możesz go nieść po prostu. I kiedy wiesz, idziesz i nic nie robisz, to sobie go bierzesz, żeby ci regenerowała amunicję.
Właśnie też taki mam pomysł na życie z nim.
Bo damage to ma gdzieś między słaby a do bani.
No.
Nie zdążyłem.
Zważywszy na fakt, że krzywda mi się dzieje w momencie, kiedy używam ostatnio rakietnicy, to sobie po prostu poużywam troszeczkę też tego regenerującego mi amunicję SMG.
Ale Violent Savior i opis Hallelujah. No.
No, generalnie rzecz biorąc, tworząc tę grę, Gearbox Software okazało się być firmą, która ma specyficzne poczucie humoru.
No właśnie mi się podoba.
Tak. I co najważniejsze, okazało się, że w ogóle mają poczucie humoru, co jest in plus. Bo są też takie firmy produkujące gry, które poczucia humoru nie mają za grosz.
<laughs> Ale i tak można sobie z nich zrobić z nich jaja.
Tak, ale oni i tak tego nie zrozumieją. Co jest smutne.
Czy wiesz, no, to, że kiepsko tworzą gry, nie znaczy, że są idiotami, no.
Ale wiesz, no, <laughs> jak się stworzy kiepską grę, to też trzeba mieć jaja, żeby przyznać, że pewne elementy w niej były kiepskie.
True.
Pan Casey Hudson na przykład z BioWare twierdzi, że zakończenie Mass Effecta trójki jest świetne. No jest w końcu jego autorstwa. Poniekąd. A jest tak naprawdę fatalne. To jest najgorsze zakończenie.
Tak, to jest jedyne zakończenie, o którym słyszałem, że ludzie zaczynają tworzyć teorię na jego temat, żeby tylko nie było to, co faktycznie zostało mi przedstawione.
Tak. Szczerze powiem, że ja też byłam ostro za teorią indoktrynacji. I bardzo, bardzo chciałam, żeby to DLC rozwinęło tę kwestię.
No, to byłoby bardzo fajne.
To byłoby fantastyczne. Gdyby załatali jeszcze te dziury, które ludzie wytykali. Na przykład Smartboy, taki użytkownik YouTube'a. Bardzo ewidentnie niemalże wytykał błędy, oczywiste błędy logiczne, dziury w fabule.
O, patrz, czekaj, coś tutaj jest.
Oh, boy, oh. The angel give me strength. I've been demon smited for nary on a fortnight. Still no sign from the maker of an end to this unholy ordeal.
Przerwało mi go.
As if those who have passed coming back to life isn't evil enough. I've learned of some new kind of abomination near the hospital on the hill. I fear I have another crime against nature whose arse must be kicked. And it will be, or my name isn't Father Jackie O'Callaghan.
Okej.
To było z tym, że jak to się nazywa? Z tym, że wspomaga się whisky, które zostało mu w tej?
Nie wiem nic, chodźmy.
No kurde, lubię akurat tego gościa, bo ma fajny głos, taki jest irlandzki akcent, nie?
Chyba tak, takie mam wrażenie. Au. Dobrze, fajnie, że widzisz Health Vial, ale ja go nie widzę. Okej, już.
O, torso.
For fuck's sakes! Wszystko machnąłem o jeden raz za dużo maczetą i gdyby gra zadziałała jej, że tak jak powinno być fizycznie, to bym rozciął ten mózg wypadający z głowy zombiaka w pół.
Tum, turum, tum, tum. Bywa. Można i tak.
A gdybym miał kij baseballowy, to bym go odbił. Ta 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 ta.
Oh yeah.
Pamiętaj, że lepiej go zabić, zanim się zrage'uje.
No. Where is Skag? Była Skagzilla.
Robię enrage'a. Jest, leży. Jakiś artefakt dla Siren oczywiście.
Yeah. Oh yeah.
Po czemu dla mnie?
Pewnie nie będę mogła go użyć, bo mam za niski level, czy coś ten deseń.
No czekaj, sprawdzę w ogóle, co ja tutaj złapałem, bo tak wziąłem broń do łapy od razu. Co to jest?
Co nie zmienia tego, że kurczę, tym razem poszło bardzo szybko.
No, nie daliśmy mu się enrage'nąć.
<laughs> Dalej na ziemi leży jego kapelusz. <laughs>
Tak, wiem. Pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Aha, to jest to, czego użyłem wcześniej.
No, ale stworzenie potwora, który nazywa się Wereskag, moim zdaniem jest fajnym pomysłem.
No, tak, Skagoak zdecydowanie jest jeden z lepszych pomysłów tego DLC. W ogóle to jest chyba najlepszy DLC do tego. Nie pod względem pomysłów.
I jest przede wszystkim śmieszne, jest na wesoło.
O, skrzyneczka.
Jest tutaj cała masa takich właśnie smaczków.
Shotgun żółty.
Ja shotgunów nie używam.
A ja używam. Don't mind if I do.
No to miłej zabawy.
Nie mam mniej damage'u, ale i tak mi się bardziej podoba. No całą resztę jest nieco wyższą. Teraz trzeba znaleźć antidotum. Gdzie? Na śmietniku.
O!
Sofanech.
Znalazłam przedmiot questowy do There might be some side effects.
O tak, właśnie cały czas o tym mówię. Miło, że mnie słuchasz.
Nie, bo skupiłam się na tym, że...
<laughs> Na grzebieniu w śmieciach, wiem, wiem, wiem.
Tak. <laughs>
Nie walcz z tym, wiem.
No i tak grzebię sobie, grzebię i nagle o, przedmiot questowy.